6 stycznia 2024 roku to pamiętna data, kiedy to trzej mędrcy ze wschodu odkryli, że Zbawiciel świata narodził się w ząbkowskim żłóbku. Wraz z mędrcami za betlejemską gwiazdą podążyli także mieszkańcy naszego miasta, którzy nie dali się zastraszyć bezwzględnemu Herodowi, ani nie zrazili się niegościnną postawą gospodarza tutejszej gospody. Wszyscy razem dotarli do stajenki i oddali pokłon nowonarodzonemu. Szczególnym gościem ząbkowskiego orszaku był w tym roku święty Franciszek. To ten święty w 1223 roku przygotował szopkę w Greccio we Włoszech. W Wigilię Bożego Narodzenia zwołał swoich braci i lud z pobliskich miejscowości do jaskini w lesie, w której był już przygotowany żłóbek, słoma i siano. Od tamtej nocy w Greccio jasełka odgrywane są w całym świecie chrześcijańskim jako wyraz wdzięczności Bogu Ojcu za cud wcielenia Syna Bożego. W tym roku nasz orszak wzbogacił się także o uliczny taniec Hawa Nagila, zatańczony przez uczniów Liceum Ogólnokształcącego imienia Witolda Pileckiego w Ząbkach. Jak zazwyczaj orszak zakończył się wspólnym kolędowaniem i degustacją pysznych ząbkowskich pączków. Dziękujemy wszystkim uczestnikom Orszaku Trzech Króli. Zapraszamy za rok.